Mosberam.
Prowadził trener zespołu Polskiego Polmosbera Zielona Góra, pan Jan Grabowski.
Drużyna zielonogórska w następującym składzie, przeprowadzona tradycyjnie przez trenera Jana Grabowskiego. Z numerem pierwszym wystartuje Sławomir Dudek, z numerem drugim w parze w pierwszym wyścigu z Sławomirem Dudkiem Jarosław Szymkowiak, z trójką kapitan drużyny zielonogórskiej, który dokonywał próby toru, toru Andrzej Huszcza, z numerem czwartym Tomasz Kruk, z numerem piątym e, Rosjanin w barwach zielonogórskiej drużyny Rif Said Gariejew.
Z numerem pierwszym Sławomir Dudek. Z numerem drugim zawodnik, który w tym roku obchodzi nowy jubileusz, czyli Wojciech Bartów, czyli Jarosław Szymkowiak. Proszę Państwa, na zawodnika, który zatraktowany Państwo zobaczą, przypomnę, stadion rozpoczął zielonogórską Małgorzatę Baranski, a jej obchodził dwudziestokrotny medalista Mistrzostw Polski.
Młodzieżowcami w drużynie zielonogórskiej dziś będą z numerem szóstym Mariusz Szańczuk i z numerem siódmym Grzegorz Kłopot, a zawodnikiem rezerwowym jest także młodzieżowiec Marek Zarzecki. I drużyna gospodarzy, która dziś zaprezentuje się w następującym składzie. Z numerem dziewiątym Bogdan Ciupak, z numerem dziesiątym Maciej Bargiel, z numerem jedenastym Romuald Janusz, z dwunastką Mariusz Guzik, z trzynastką stranieri drużyny gospodarzy Węgier Laszlo Bodi, z numerem czternastym pierwszy młodzieżowiec drużyny gospodarzy Arkadiusz Stasik, z numerem piętnastym Sławomir Tabak i z numerem szesnastym rezerwowym będzie Mariusz Rygiel.
Ponadto jest posiadaczem dwóch srebrnych kasków udzielonych Pucharu Polski oraz dwóch brązowych medali drużynowych Mistrzostw Świata. Można by mówić i mówić, a ja tylko zakończę, że nadal imponuje młodzieńczą fantazją i widowiskową potrafi się bardzo Cały Kraj Krosno, Zwycięstwa.
Jak już Państwo na pewno zauważyli, brak w składzie drużyny gospodarzy utalentowanego młodzieżowca tej ekipy Pawła Grygolca, który pokazał się z dobrej strony w meczu w Zielonej Górze i w tym sezonie spisuje się bardzo dobrze, ale doznał na szczęście niegroźnej kontuzji na torze w Świętochłowicach, ale w dzisiejszym spotkaniu nie wystartuje.
Proszę Państwa, bardzo oczywiście materiał dwadzieścia startów. Przecież i wszyscy, którzy światem sportu właśnie pana Zapraszam na ekran telewizor Q M O. Proszę Państwa, numer cztery Tomasz Kruk.